Dzień dobry. W poprzednim filmie wyjaśniłam, jak budować skrypty rysujące wielokąty foremne. Teraz jeszcze trochę innych informacji na ten temat. Można ustalić kolor pisaka. Poprzednio pokazywałam, jak posłużyć się tym blokiem. Ustaw kolor pisaka, więc klikam. Mogę suwakami ustawiać kolor, ale na dole jest tutaj taka pipetka do pobrania koloru, tak jak w programie Paint mamy weź kolor. Gdy na to kliknę, mogę sobie wybrać, ale na scenie tylko, na przykład pancerzyk mojego żuka i pojawi się ten kolor. Ewentualnie jakiś inny, na przykład o, mogę zmienić kolor na taki. To jest jeden ze sposobów. Drugi ze sposobów to polecenie ustaw kolor pisaka na. I tutaj jest miejsce na liczbę. Kolor pisaka jest ustalany liczbami od jeden do stu. Może od zera do stu, ale kolor zero i sto to są te same kolory. I tak, po uruchomieniu tego skryptu mój duszek rysuje kreskę o pewnym kolorze, zmieniałam tutaj kolory i kolor, tak jako dla ciekawości podam, że dziesięć to jest pomarańczowy, dwadzieścia jasno-zielony, trzydzieści, czterdzieści tutaj się jakoś mało różnią, pięćdziesiąt to jest jasno-niebieski, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, czyli jak wpiszę tutaj siedemdziesiąt, to będzie taki kolor, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto to jest kolor czerwony. To już oczywiście można to sobie po prostu sprawdzić, jak to tutaj wychodzi. Następna sprawa. Teraz wyczyszczę scenę. Mam tutaj blok do czyszczenia, wyczyść wszystko. I ostatnio pokazywałam za każdym razem, że duszek obracał się w lewo, rysując wielokąt foremny. Oczywiście tak wcale nie musi być. Tutaj mam skrypt rysujący trójkąt. Na razie duszek obraca się w lewo. Zaraz zobaczymy, czy ten skrypt został ułożony poprawnie. Uruchamiam skrypt.
O, ale jakoś duszek z innego miejsca zaczynał, a w innym miejscu skończył. Co jest w tym moim skrypcie nie tak? No tak, trójkąt ma trzy boki, a ja kazałam powtórzyć cztery razy. W związku z tym duszek z tego miejsca zawędrował sobie tutaj i się obrócił. Teraz co ja mam tu zrobić? Poprawiam cztery na trzy. No ale chciałabym na początku, żeby duszek był obrócony w prawo. Jak to zrobić, jeżeli ja na razie chcę mieć w prawo? Z kategorii ruch wybieram Ustaw kierunek na. Mogę to sobie wziąć jako pierwszy blok, tutaj wstawić. Ustaw kierunek na i teraz patrzę. Aha, akurat dziewięćdziesiąt to jest w prawo, tak? Więc zostawiam tak, jak jest. Mogę sobie tutaj zmieniać, dowolnie poruszać tym. Ewentualnie mogę tutaj wpisać po prostu liczbę z klawiatury. Zostawiam tak. Przesuwam trochę, może najpierw wyczyszczę scenę. Wyczyszczę scenę, przesunę troszeczkę duszka. Sprawdzę, czy on się obróci w prawo. Może z kontrola dam jeszcze, czekaj jedną sekundę. Sprawdzimy, czy duszek się obróci w prawo. Uruchamiam skrypt. Obrócił się i narysował trójkąt. Teraz uwaga, wcale duszek nie musi być na początku ustawiony w prawo. Ustawię go w inny sposób, na przykład do góry. Również duszek wcale nie musi się obracać w lewo. Może się obracać równie dobrze w prawą stronę, więc ten blok usunę. Natomiast z kategorii ruch wezmę blok. Obróć w prawo o piętnaście stopni, ale wiemy, że ma to być w trójkącie sto dwadzieścia stopni. No dobrze. Czyścimy scenę i uruchamiam ten nowy skrypt na rysowanie trójkąta. Proszę bardzo, w prawo duszek też może się obracać. Ten trójkąt jest, no inaczej tutaj, inaczej wygląda, trochę jest obrócony, ale jest to również trójkąt. Podobnie z kwadratem i z każdym innym wielokątem. Możemy jeszcze coś innego zrobić. W kategorii wygląd jest Może zrobię tutaj najpierw pokaż duszka, a po narysowaniu ukryj duszka, jaki będzie efekt. No, na razie on jest i tak pokazany, więc będzie go widać. No dobrze, ale może na początek go ukryję. O, duszek został ukryty. Czyszczę scenę i uruchamiam nasz skrypt na trójkąt. Pojawił się, narysował trójkąt i bardzo szybko znikł. Tak szybko znikł, że aż trudno to było może zauważyć. No to może każmy mu na koniec jeszcze poczekać jedną sekundę, żeby zauważyć, że on nam na koniec znika, bo tak to właściwie trudno to zauważyć. Proszę bardzo, jeszcze raz. Czyścimy scenę i uruchamiam skrypt. Widać, narysował i znikł. Więc taki blok też można wykorzystać. Aby w naszym trójkącie każdy bok był w innym kolorze, z kategorii pióro możemy wziąć blok Zmień kolor pisaka o dziesięć. Można zostawić dziesięć, jeżeli mamy wiele różnych boków, bo jest to wielokąt, który ma więcej boków, może być dziesięć, a ja sobie wpiszę tutaj trzydzieści. Można tu różne liczby wpisać. I sprawdzamy, co się zmieni. Czyszczę scenę, uruchamiam. O, proszę, teraz mamy każdy bok w trójkącie w innym kolorze, ponieważ trzykrotnie jest powtarzany ciąg poleceń: przesuń, obróć i zmień kolor. Teraz uwaga, drodzy uczniowie. Duszek po narysowaniu jednego boku musi się obrócić o sto dwadzieścia stopni, jeśli rysuje trójkąt. To jest ten niebieski kąt. Ale uwaga, każdy kąt wewnętrzny w trójkącie równobocznym ma sześćdziesiąt stopni. Proszę tego nie pomylić i na matematyce nie powiedzieć, że każdy kąt trójkąta ma sto dwadzieścia, bo to by była nieprawda. Dalej, jeżeli duszek rysuje sześciokąt foremny, narysuje ten bok, następnie musi się obrócić w lewo o sześćdziesiąt stopni, czyli ten niebieski kąt, aby mógł narysować kolejny bok. Natomiast wewnętrzny kąt sześciokąta, każdy kąt w sześciokącie ma z kolei sto dwadzieścia stopni. Uwaga, proszę tych rzeczy nie pomylić. I to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.